Którzy mocą Bożą strzeżeni jesteście przez wiarę w zbawienie, przygotowane do objawienia się w czasie ostatecznym. Pierwszy list Piotra, pierwszy rozdział, 5 werset. Moc Boga jest opisana przez apostoła Piotra. Piotr, pisząc do wierzących rozproszonych przez prześladowania, nie obiecuje końca trudności, lecz zapewnia, że są zachowani mocą Bożą. Lepiej znosić próby, niż po prostu upaść w wierze. I to widzimy wyraźnie w tym Słowie Bożym, którzy mocą Bożą jesteście strzeżeni przez wiarę w zbawienie przygotowane do objawienia się w czasie ostatecznym, 1 Piotra 1,5. Lepiej znosić próby pod opieką kochającego Boga, niż mieć złudne poczucie bezpieczeństwa. Świat zachwyca się iluzjami, jak Samarytanie zachwycali się Szymonem Czarnoksiężnikiem, którego nazwali wielką mocą Bożą, jak mówią Dzieje Apostolskie, 8 rozdział, 10 werset. Jednak prawdziwa Boża moc objawia się w zbawieniu przez Chrystusa Jezusa Pana. Ta moc nie słabnie, bo pochodzi od Boga, który się nie zmienia, jak mówi nam list do Rzymian, 1 rozdział, 16 werset. Drugi list do Koryntian, 4 rozdział, 7 werset mówi, że mamy ten skarb w naczyniach glinianych, aby moc była z Boga, a nie z nas. Obyśmy rozpoznali wielkość Bożej mocy, ufali, że nas zachowuje i żyli ku Jego chwale. Tak mówi Słowo Boże, że jesteśmy mocą Bożą strzeżeni przez wiarę w zbawienie przygotowane do objawienia się w czasie ostatecznym. Czy wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa? Czy wierzysz w zbawienie, które jest raz na zawsze strzeżone tylko przez moc Bożą, tylko i wyłącznie przez Boga? Bo jeśli uwierzysz w Pana Jezusa Chrystusa, będziesz zbawiony raz na zawsze, nieutracalnie i dlatego warto. Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Niech Bóg ci błogosławi.